Także witam serdecznie na quizowanku malutkim. Dużo nam czasu tutaj na pewno nie zejdzie. Fajnego quiza no w sumie przygotował Skow. W sumie w ramach gdzieś tam o rocznicy Falloutowej. Quiz polega na prostym motywie. Wybieramy najlepsze postacie z Falloutów 3D. Problem jest taki, że na 100% w moim quizie, potem sobie przyjrzymy też wyniki ogólnie, chociaż coś tam już wyników widziałem, na 100% w moim quizie <laughs> wygra postać z New Vegas, więc ja tak naprawdę musiałbym, nieważne jest co ja będę wybierał, bo koniec końców i tak na końcu spotkają się postacie z New Vegasa, bo ja po pierwsze New Vegasa znam najlepiej, nie jestem jakimś wyjadaczem Fallouta trójki, większość postaci pewnie nawet nie będę kojarzył, z czwórki mam nadzieję, że trochę lepiej, z 76 to już w ogóle może być ciężko, ale mam tutaj podpowiedzi, w razie czego jeszcze mam tutaj widzów, którzy będą pomagać, więc mam nadzieję, że w razie czego będziecie mi pomagać, ale skończy się na bank New Vegasem, ale to też nie tak, że jestem jakimś nie wiem, to też nie jest tak, że ja tutaj właśnie patrzę trochę krzywo, bo ja mimo wszystko może zatrzymałem się tutaj też przy tym. W ogóle chłopaki z forum Aurora tutaj może wrzucę nawet w opis podcast na temat Fallouta, bo uważam, że bardzo fajny, bardzo fajnie się słuchało, ale za mało było o New Vegasie i aż się kusiło mnie, żeby napisać komentarz, może jeszcze jakiś komentarz dorzucę, bo brakowało o tym, dlaczego ten New Vegas jest najlepszy. Tam powinna być jakaś jeszcze osoba, która tego New Vegasa uwielbia. I jedną z takich rzeczy, która w New Vegasie jest zrobiona najlepiej ze wszystkich Falloutów, to są właśnie postacie. Zarówno kompanie, jak i postacie poboczne są tak dobrze napisani, są tak wyraziści, są tak ciekawi, że moim zdaniem, gdyby tutaj jakakolwiek inna postać wygrała z innego Fallouta, no to średnio, średnio. To bym się tutaj gdzieś już nad sobą zastanawiał albo zastanawiał po prostu nad wyborami quizowników. No ale ja uważam, właśnie jestem z tych ludzi, którzy uważają, że one są po prostu świetnie napisane, no ale stał za nimi nie kto inny jak Jezu, teraz żebym nazwiska nie przekręcił. Chris... Moment, Chris Avellone. Tylko nie wiem, czy dobrze czytam. Avellone chyba tak się czyta. Miejmy nadzieję. A jak nie, to najwyżej liczę na waszą pomoc. I Josh Sawyer, no właśnie, to po prostu dwóch gości, którzy naprawdę jak zagracie w jakąkolwiek ich grę, to zobaczycie, że tam jest kunszt nie deweloperski, tylko pisarski. To są po prostu goście, którzy wiedzą, jak napisać dobre postacie, jak napisać dobre historie, dobre zadania, questy, fabuły i tak dalej. No to widać, to czuć w tej grze i ja się będę tego mocno zawsze trzymał, rozmawiając o New Vegasie, chociaż to jest nie jedyna zaleta New Vegasa oczywiście i całkiem możliwe, że za niedługo jakieś takie moje małe przemyślenia też właśnie na Frozi Live pojawią się już tak poza streamowe, bo no gram w tego New Vegasa, kurde, odpaliłem znowu, gram już 2 dni, Niesamowita gra. No, ale to spokojnie, to jeszcze będzie. Ale przejdźmy sobie do quizu. Jest oczywiście Ochłap z Fallouta trójki i Preston z Fallouta czwórki. Preston, którego poznajemy na samym początku gry tak naprawdę. Chyba po prostu zamiłowania do pieska. Preston nam jakoś nigdy dobrego wrażenia nie zrobił. Wydaje mi się, że on też jest kompanionem, że możemy go przyłączyć do siebie, jeżeli dobrze pamiętam, jak nie, to mnie poprawiajcie. Ale jednak dog mi dochłap, piesek to piesek, także tutaj wybór dość prosty. Tu dwie postacie, które... Konrad Kellogg, dobrze, że mam ściągę. Zaraz sobie będę najwyżej czytał co i jak. Fallout 4... Główny antagonista pierwszej połowy gry jest cyborgiem, najemnikiem pracującym dla Instytutu, to on zabija współmałżonka gracza i porywa jego syna Shona. Alright. Szczerze mówiąc, to albo ja nie pamiętam, albo... Kiedy ja w ogóle grałem w Fallouta 4 ostatni raz? Ile Fallout 4 ma lat? To jest dobre pytanie. I Owen Lyons to jest... Wydaje mi się, że to jest Fallout 3, bo na pewno nie New Vegas. Każdy nienawidzi Prestona. Obu można tutaj? W jakim sensie obu? Ja nie mówię, że nienawidzę, tylko jakiś tak... Z Prestonem nigdy nie było mi po drodze. 10 lat już ma Fallout 4. 2000... Mi się wydaje, że jak to grałem zaraz po Wiedźminie. Aha, że chłopa i Prestona można jako towarzysza. Okej, dobra. To ma to sens, ma to sens. A ktoś coś powie o Fallout London? Ja nie grałem, ale dużo dobrego słyszałem. No i z Bractwa Stali w sumie chyba jednak trójka dla mnie tutaj pod tym względem wygrywa, chociaż ja nie pamiętam, kurczę, ja nie wiem, czy to jest dla mnie dobry quiz, bo ja nie pamiętam w ogóle tej postaci na przykład, a ona jest, a to jest chyba ważna postać w czwórce. Ale wiecie co, ja tak samo na przykład gram teraz w New Vegas i też połowy postaci nie pamiętam. Ja tam chodzę, ja tam robię questy i ja sobie mówię, ty serio? To jest... Serio taki quest był w tej grze? Na przykład ja w ogóle zapomniałem, absolutnie zapomniałem w New Vegasie o tym, że tam też można było mieć psa Rexa, który jest psem cyborgiem i trzeba mózg wymienić. Kompletnie, kompletnie nie pamiętam tego questa. Dodatek, właśnie, dodatek z Fallouta 4, Portrait Gage. Dodatek w czwórce to ja nie grałem żadny. I Fallout 76. No to nic dziwnego, że tych postaci nie znam. Fallout 76. Fallouta 76 ja grałem bardzo krótko. Na samym początku i chwilę potem, jak już ta gra była spoko. Ale chyba Nie mam tych postaci żadnych. Szczerze mówiąc, to nie ma znaczenia, bo i tak tutaj będziemy później z kimś innym rywalizować. Raul i ojciec Fallouta 4. W sumie ciekawy wybór się dropnął, ale mimo wszystko jednak no New Vegas chyba wygrywa, zwłaszcza że Raul jest ciekawym kompanionem. A czy Raul jest z dodatku? Czy Raul jest z dodatku? To jest dobre pytanie, bo aż jestem ciekaw, czy Raul był w dodatku, czy jest w podstawce gry. Bo jeden z moich ulubionych w ogóle NPC-ów to jest z dodatku. Okej, Raul nie był z dodatku, spoko. To nawet w sumie też tego nie pamiętam. London jest ok, ale w porównaniu do Enderala to takie 5 na 10. Ja się podałem, jak mi się zabugowała połowa questów. Siemanko, cześć Maki, witam. Więc Raul wygrywa tutaj nawet z ojcem z Fallouta 4. EDI, Sofia. Sofia to jest chyba z 76, ale EDI z Fallouta New Vegas to nawet nie ma o czym rozmawiać. Strong i Tectus. Fallout 4, a Tectus jest Fallout 4, czy to jest 76? Bo to mi się wydaje, że to tego w Falloutie 4 nie widziałem, ale mogę się mylić. A, dodatek. Dobra, ja z dodatków z Fallouta 4 to nie kojarzę w ogóle tych ziomków. Szkoda, w sumie może, czy inaczej, uważacie, że dodatki do Fallouta 4 są dobre? Bo ja na przykład uważam, że do New Vegasa są zarąbiste i uwielbiam dodatki w New Vegasie, ale w czwórce tych dodatków nie sprawdziłem. Ktokolwiek z 76, ktokolwiek z innej części. No ja tak mówię, tak będę miał niestety, niestety z New Vegasem, nie? Że tutaj dla mnie po prostu postacie z New Vegas nie dość, że znam je najlepiej, to po prostu uważam, że są bardzo dobrze napisane. No przedstawiciel <laughs> Cassidy z New Vegas, no to nawet nie mamy co wybierać. Craig i James. W sumie i z Fallouta trójki i z New Vegasa. Z Fallout trójka ogólnie uważam, że miał ciekawe pomysły na postacie, ale słabo rozwinięte. Właśnie to jest różnica między New Vegasem a trójką. Że one były fabularnie słabo rozwinięte te postacie, także no sorry. To powinien być quiz postaci z najlepszych postaci z New Vegasa. Akurat grasz 76? Ogrywasz teraz Fallouta 4, to się może wypowiesz w filmie o dodatkach. No ja jestem ciekaw tych dodatków, bo wydaje mi się, że ludzie chwalili.
Tu, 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 tu. To chyba z czwórki wszyscy, nie? Nie, z Page z 76. Okej, myślałem, że to znowu z jakiegoś dodatku. Sorki, że off topic, mam pytanko, jak to okulary, co miałeś na jakiejś reklamie TV gry, da się na tym grać, nie ma input laga jakiegoś? Input laga, w sumie ciekawe, input laga tam nie było za wielkiego, ale wydaje mi się, że to nie są okulary do grania, chociaż można na nich grać. Input laga tam nie ma z prostej przyczyny, bo one są kablem przypięte do komputera. One nie są bezprzewodowe, więc to spoko, ale myślę, że to by było męczące dla oczu. One są raczej do pracy. I do pracy, szczerze mówiąc, nie testowałem ich na tyle dłużej, żeby to powiedzieć, ale wydaje mi się, że są specyficzne osoby, które mogłyby z tego korzystać. Ja bym chyba nie wyrobił, na przykład siedząc w kawiarni taki w okularach, z takim ekranem na okularach, ale koncept ciekawy. Mogłeś dać w sumie, no, mogłeś dać. Z której części, ale to wiesz co, wydaje mi się, że wiesz, fani Fallouta nie powinni mieć problemu z rozróżnieniem. Ja po prostu po pierwsze, że mam chujową pamięć, a po drugie, no tak jak mówię, ja nie jestem, to nie jest tak, że jestem fanatykiem Fallouta, jestem fanatykiem New Vegas. I postacie z New Vegas to ja kojarzę od razu po pierwszym zdjęciu, a pozostałe, no kiedyś grałem, widziałem, ale tak to sobie muszę przypominać, kto jest kim i co w ogóle robił. Cezar, kurde, ja lubię Cezara i zastanawiam się właśnie, tylko nie wiem, czy w tym podejściu będę w stanie się już, czy nie zrobić endingu jakiegoś z Legionem. Rosie Rara. Rara chyba jest z Fallouta 76, a to będzie z czwórki, jak dobrze pamiętam, ale sprawdzę. Nie, Rosie jest z Fallout 76, a Rara chyba też, nie? Bo to mi się kojarzy, ale nie znam tych postaci w ogóle niestety. O kurde. I tu się zrobi ciekawie. Ogólnie na pewno ciekawszy Rara była spoko. Dziecko wychowane przez roboty. <laughs> Właśnie ciekawie będzie, jak już będą same postacie z New Vegas, nie? Bo tutaj już mam problem, bo Rex jest fajnym kompanionem i ma ciekawego questa.
Ale jednocześnie jest tylko zwierzakiem. Arcade Gannon ma no, zarąbiście fabułę dalej poprowadzoną i jest jednak bogatszy. No jest postacią ludzką, więc jest bogatszy. No chłopa już jednego wziąłem, ale kurde Rexa lubię, lubię. Jakbym miał wybrać Rexa albo na przykład EDI, to chyba zawsze Rexa gdzieś gram. On też jest fajny w grze, bo jest po prostu silny dość, jeżeli chodzi o walkę. Ale chyba powinienem wybrać tutaj Arcade'a. Tak czysto, chociaż ja wolę, kurczę, czy ja w ogóle, kiedy ja grałem z Arcade'em? Może w tym podejściu to do niego muszę podejść i zagadać do niego. Bo Rexa już mam. Ciężki wybór. Szczerze mówiąc. A, wezmę Rexa. Skoro jego wybieram częściej, to nawet nie ma co. No, Weronika to tutaj, kurde, no i właśnie to jest przykład też, w sumie ta postać jakoś nie jest jakoś moją ulubioną, albo jest jakoś turbo ciekawa, ale daje nam łatwy dostęp do Bractwa Stali, nie? W New Vegas. Więc lubię. Deloria, Avery. Avery to jest, to muszę sprawdzić. Skąd ona jest dokładnie? Okej, to jest też kolejny dodatek. Przywódczyni osady Far Harbor w trakcie fabuły dodatku gracz odkrywa, że prawdziwa Avery nie żyje, a osoba, z którą rozmawia, jest syntem sobowtóra umieszczoną tam przez Dimę. Okej, zaspoilerowałem sobie trochę. No i z Fallouta Butch. Butch w sumie? Ale w sumie ciekawy, ciekawy koncept, ciekawa historia się. Może tutaj damy Avery. Sarah Lyons i Moira Brown. Czemu wyglądacie tak bardzo podobnie? Moira... Obie są z trójki, okej. Przez chwilę miałem takie wrażenie, że Moira mogła być z New Vegas, ale kompletnie nie kojarzyłem. Ale wydaje mi się jednak, że Bractwo Stali zawsze jest ciekawsze. Dima i Deacon. O! Dimę kojarzę, tylko to on też chyba jest z dodatku. I Deacona też kojarzę i obie postacie są fajne. W sensie fajne konceptowo. Tylko czy, zobaczmy tak, Dima, bo Deacona kojarzę, przywódca kolonii syntów w Arkadii. I kurde, ten dodatek Far Harbor to się wydaje całkiem ciekawy, w sensie fabułę ma fajną. <laughs> No sorry, jak coś to sorry za spoilery. Sam sobie spoileruję trochę, ale ciekawie, ciekawie brzmi ten dodatek do czwórki Far Harbor, tak szczerze mówiąc. Biorę Dimę. O, jest. Szczerze chyba mój, w sensie mój ulubiony NPC Companion w New Vegasie.
W sensie kompanion to może za dużo powiedziane. Ale jedna z ciekawszych postaci. Czekaj, czy Graham? Mam tak. Beckett. Fallout 76, ok. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Wydaje mi się, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale że w sensie on nie jest na pewno przez jakiś czas kompanionem, ale chyba się go nie da przyłączyć na stałe. Nie, dobrze, chyba dobrze pamiętam, ale bardzo lubię postać i historię i w ogóle fabułę z tego dodatku. Ogólnie w New Vegasie to dodatki sztos. Codsworth, Old Longfellow. Jak się Codsworth po angielsku, po polsku nazywał? On miał jakąś rączkę czy coś takiego? Ej, to jest kolejna postać z dodatku. Strasznie dużo nie ma zmienionej nazwy? Po polsku? Poważnie po polsku nie ma zmienionej nazwy? Dziwne. Jest Manny Hancock. Proszę, akurat. Johnny Weston i Mort. No chyba Mort po prostu. Lanius i Modus. Modus. Modus jest z której części? To nie jest Fallout właśnie 76. Okej, dobrze trafiłem. Lanius. Samuel. Paladin Danse. Albo nie, w sumie jak to się wymawia? Samuel też jest Fallouta 76. Mata. Augustus. W sumie to chyba dwie dość istotne postacie w Falloutie trzecim, nie? Akurat je pamiętam. Może Mata po prostu? Bo jednak z początku. Ochłap. To akurat proste. Mimo tego, że wiadomo, pies to nie jest jakiś istotny kompanion. To są pewnie tak, 76, robot typu Pan Złota Rączka. Aha, bo chyba się same roboty Złote Rączki nazywają, czy coś w tym stylu.
Żebrak. Generał. Generał to był chyba taki gnojek trochę, tak szczerze mówiąc. Ale wybieram go. Wybieram wszystkich z New Vegasa. Magnolia i Liberty. Magnolię kojarzę. Liberty. Magnolia, Mr. House, ok. Nawet się nie ma co zastanawiać. Nick Valentine. To chyba dość proste też. Dobra, to już pójdzie łatwiej, może będzie ciekawiej trochę. <laughs> Dima i Benny. Kurde, ja żałuję teraz, bo Benny akurat z Fallouta New Vegas bardzo istotna postać, wiadomo, że tak, ale chociaż z drugiej strony Benny też jest bardzo ciekawą postacią w New Vegasie z jednej prostej przyczyny. Bo jest takim skurwysynem, trochę sorry za spoilery, ale on się trochę zachowuje tak jak gracz główny. W sensie jak gracz po prostu, jak nasza główna postać. Ma zadanie, ma cel i po prostu to wykonuje. I on się nie zastanawia, czy do kogoś strzelił, kogoś zabił, na kogoś napadnie i tak dalej. Po prostu robi to, co musi, bo ma jakiś określony cel. I my jako gracze zachowujemy się dokładnie tak samo. Mordujemy ludzi po prostu grając cały czas, a się denerwujemy na jakiegoś Bena. Dima wydaje mi się konceptowo mega fajna postać, ale nie grałem w ogóle w ten dodatek, więc nie wiem, dlatego zostawiam Benego. Arthur, Maxon i Cezar, no to Cezar. No to będzie wybór postaci z New Vegas. Craig, Tyk, Raul. Akurat takie zestawienia, to nawet nie ma się co bardzo zastanawiać. O, chociaż tutaj Nick Valentine to mi się wydaje, że to jest jednak chyba postać, która może przyjść trochę wyżej. Lanius, nie wiem, czy Lanius miał jakoś bardzo rozbudowany wątek. Ja w ogóle pamiętam, jak pierwszy raz przechodziłem New Vegasa, to w ogóle przechodziłem tą grę na kodach, ale to było lata, lata temu. I w ogóle wątek całego Legionu to mi tak przepadł przez to, że ja po prostu w nich wjechałem na kodach i ich wszystkich zabiłem. Więc nie do końca wiem. A Nick Valentine, wydaje mi się... Zobaczmy, czy ja dobrze myślę. Dobrze myślę, dobrze kojarzę. Ej, nie wyświetla mi się tu. Cyk.
To w ogóle sobie czat mogę zrzucić tak, o. Kurde, a może tutaj zostawimy Nika z czwórki. Niech będzie jako jedyny reprezentant. To też z tego dodatku. Ej, wiecie, do czego ten quiz mnie zachęca? Do sprawdzenia dodatku do czwórki. Też ciekawe konceptowo, ale też jej nie znam. Ale chyba ciekawsze się wydaje niż Strong. Weronika, no to sorry, tutaj w sumie fajne porównanie. O! No i tu jest EDI czy Cassidy, no ale chyba Cassidy po prostu wygrywa. Jako człowiek. Amata i Charles, no to Amata. Dogmeat. Mr. House, bez dwóch zdań. Rex, bez dwóch zdań. Yes Man. Kolaps dodatków. No, zobaczymy. Chociaż ten. O. Graham. No tu Cezar już musi paść. W sensie musi zostać wybrany. Cassidy. Pies wygrał z babą, no ja jak? O, tu ciekawe zestawienie. Kurczę, no jedna chyba z najciekawszych, w sensie najciekawszych, może nawet nie tyle, że najciekawszych, co jednak z początku gry samego i jakoś tak zawsze on w tym moim teamie przez pół gry biega. W sensie teamie, no ciężko to teamem nazwać, jak można mieć jednego kompaniona takiego ludzkiego. Ale fajne ma questy, fajną ma historię. Jak chłop nie wygra quizu, to odchodzę. No nie wygra raczej. Wydaje mi się, że nie wygra chłop, chyba że się coś. Kurczę, Rex czy Yes Man? Chyba za bardzo jestem do Rexa przywiązany przez to, że dosłownie wczoraj robiłem questa z nim. Dosłownie wczoraj w New Vegasie robiłem z nim questa, ale Yes Man to jest też dość mocna postać w New Vegasie. Tutaj Raul wygrywa. Ochłap. O, Nick Valentine czy Graham. Jakbym więcej grał w czwórkę albo bym sobie odświeżył, to chyba by. To Nick Valentine to chyba jest taka jedna z najciekawszych postaci w czwórce, nie? Tak mi się wydaje, obstawiam, że Nick Valentine będzie w ogólnym rankingu wysoko. I tak całościowo, że nawet wyżej, wyżej niż Graham. Ale chyba tutaj jednak Graham. Benny czy Mr. House? No to Mr. House, to dość proste też. Cezar czy Dogmeat? Nieobiektywne podejście, ale przecież to jest twoja ulubiona postać, czyli moja, czy ja mogę wybrać subiektywnie? Dziękuję bardzo. O dobra, weźmiemy Ochłapa, niech będzie też przedstawicielem czwórki. Raul czy Cassidy? Chyba Cassidy. O! O, Mr. House. Kurczę, ale Mr. House też jest tak dobrą postacią. W sensie, kurczę, z drugiej strony. Nie no, z drugiej strony jest dobrą postacią. Ciekawą bardzo. Ale jest tak obvious.
Tylko ma być obiektywny, nawet subiektywizm. Ale czy kurczę, to też pytanie właśnie, bo inaczej trochę się ocenia na przykład postacie, które są kompanami w grze, a inaczej po prostu postacie fabularne, nie? No bo jednak jest jak jest. Tu mam zagwozdkę. Chociaż ja uważam, że Mr. House by był tak dobrą postacią. Kurde. Próbuję sobie przypomnieć dalsze wątki fabularne związane z Mr. House'em. Kurde, ale z drugiej strony jak myślę New Vegas, to myślę Mr. House. No kurde, no ta gra nie istnieje bez tej postaci, w ogóle bez całego tego konceptu. Craig też ma taką fajną historię, też ma fajną fabułę takiej wewnętrznej przemiany trochę, nie? I smutną przeszłość. Towarzyszy nam często. Mocny jest skurwysyn. No dobra, ale Mr. House, no to wydaje mi się, że to musi być. Joshua, kurczę, ja może jestem chyba po prostu trochę za bardzo za tym, jak to nazwać? Zauroczony? Może zauroczony to złe słowo. Lubię koncept tej postaci po prostu. Nigdy byś nie wyruszył na przykład, gdyby nie House nie chciał żetonu. No właśnie. Dobra, sorry. O! No i mamy. Mamy ciekawe zestawienie. Joshua czy Mr. House? Nie płacz, Skow. Nie przejmuj się. W sensie, wiesz jak jest. Wiesz jak jest. Nie no, mam wybrać swoją ulubioną postać. Tak? Ulubioną. Nie silę się na obiektywizm, wybieram po prostu ulubioną postać w New Vegasie. Graham. Aha, to już było ostatnie. Okej, dobra, no to w sumie... Okej. To w sumie mogłem się tutaj spodziewać takiego wyniku. Chociaż no Mr. House powinien być chyba na drugim miejscu ogólnie. Jakby się trochę lepiej wylosowało. Także tak, wybieranie najlepszych postaci z Falloutów, ale jestem fanatykiem New Vegasa. Chyba taki będzie tytuł po prostu tego <laughs> materiału na YouTubie.